Przerabiamy w Polsce intrygujące mnie jako zarazem psychologa społecznego i biznesu paradoksy. Otóż zbudowaliśmy zieloną wyspę, przetrwaliśmy kryzys, no, budujemy polską gospodarkę w niełatwych warunkach i społecznych, i ekonomicznych, i politycznych. I jednocześnie zachowywaliśmy do niedawna w naszych firmach, organizacjach feudalne relacje. Większość polskich przedsiębiorców do niedawna to byli ludzie, którzy mieli wizję, którzy mieli pomysły na dźwignię, którzy byli bardzo pracowici, lecz jednocześnie despotycznie raczej wyciskali z ludzi to, co ma być uzyskane, niż na przykład stosowaliby tu już lewar, żeby pozyskać ich opinię i współzarządzanie. Okazało się, że dopóki konkurowaliśmy ilością i ceną, to te y, takie despotycznie prowadzone y, folwarki biznesowe, nawet na wielką skalę, działały. Natomiast jeżeli przestajemy konkurować tylko ilością i ceną, jeżeli mamy konkurować nowymi technologiami, lojalnością i klientów i dostawców, jeżeli mamy konkurować na rynku pracodawcy tym, że z nami chcą pracować młodzi ludzie sprzed trzydziestką, którzy są wyczuleni na prawdę, na spójność i którzy mają umiłowanie prawdy i, i, i wolności, to okazuje się, że lider musi przebudować swoje podejście. I w tej chwili w Polsce mamy coraz więcej taki miks, że część firmy i część organizacji opiera się już na tak zwanych wewnętrznych konsultacjach, że pewne plany, pewne projekty są omawiane, dyskutowane z pracownikami. Potem szef sam decyduje, lecz znowu wyjaśnia dlaczego, jak w oparciu o przesłanki, które uzyskał od współpracowników i podwładnych, yy, decyduje się zamknąć jakiś projekt czy go uruchomić. Powstaje atmosfera prawdy w organizacjach, powstaje rozpatrywanie yy, porażek, niepowodzeń i błędów, kiedy szuka się przyczyn, rozwiązań i lekcji, jakie to mogą dawać, aniżeli yy, szukać winnych i ich karać. A z drugiej strony są te elementy hierarchiczne ciągle, więc mamy w Polsce ciekawy miks, taki partycypacyjny, hierarchiczny system. Nasza polska droga, nasza polska szkoła.